Mam do was jedno pytanie. Czy spotkaliście kiedykolwiek na swojej drodze jakiegoś najgorszego admina w Minecraft? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Wbijmy tutaj dwa tysiące lajków, będzie mi naprawdę bardzo miło. Oraz zasubskrybujcie ten kanał, ponieważ wbijamy sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, a no to chciałby to wbić po prostu, to zostaw. A w nagrodę będziesz mógł napisać w komentarzu swój nick, to rozdam ci rangę na moim serwerze craftcube kropka p l. Fajny serwer, no naprawdę. Moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie, ale na jakimś odcinku wszedłem na serwer y, podróby anarchii. I moi drodzy, z tego co wiem, jest tutaj admin tego. Oj, w ogóle ja tu jestem. Moi drodzy, moim planem jest to, żeby wejść na ten serwer, ale no nie mogę. <laughs> No dobra, ale to nie problem, bo na szczęście mam drugą premkę wejść. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja już jestem w tym momencie na serwerze i moim planem jest to, żeby jakimś cudem przekupić tego admina, żeby może mi coś dał, jakieś inne itemy. Szukamy, moi drodzy, skorumpowanych adminów. Dobra, napisz może hejka. Ej, w ogóle rangę youtuber wytyfy? Dobra, nie wiem, o co chodzi. Dobra, moi drodzy, ja ogólnie na tym serwerze totalnie nic nie mam. Nie mam jak stąd w ogóle uciec. No dobra, może spróbuję. Może mnie nie zabiją, ale chyba już chcą mnie zabić. Nie, dobra, to będzie, to będzie, moi drodzy, cięższe niż myślałem. No nie, no jakiś moczak za mną biegnie. Stary, stary, weź. Ej, mnie nie bije nawet. E, czemu on mnie nie bije? What the fuck? O nie, dobra, bije mnie, bije mnie, bije mnie.
Aha, a ten serwer jest zlagowany, ja pierdzielę.
Moi drodzy, ja na tym serwerze nic nie mam i z tego powodu napiszę tego właściciela. Gold Manager to jest właściciel. Gracz Pedro został, został wyciszenie za pięć minut. On to pisze na czacie w ogóle. <laughs> Serwer jest niesamowity, to jest, moi drodzy, I P, a fajna anarchia Aternos Me. Niesamowite, nie? Hej admin. Dobra, mam nadzieję, że on nie wie, że jestem zenciak. Czy jest możliwość kupienia czegoś na serwerze? Dobra, weźmy się po prostu spytajmy i może, moi drodzy, się uda. No nie wiem, może będzie to łatwiejsze niż myślałem. Nie bijcie mnie, proszę. Nie, no nie bijcie mnie! A czego konkretnie? Jakieś serca, itemy? Ogólnie kit... Jakby elitę powinien, mogę, mogę chyba kupić. Normalnie, chociaż w sumie to nie ma strony w tym serwerze, tak oni to kupują. Że to jest Aternos, co ja mówię w ogóle? Nie no, ze spawnu nawet nie ucieknę, widzowie, bez itemów. Dobra, kupmy jakieś serca i tak dalej. Może, moi drodzy, uda się to kupić. Dla niektórych osób tak. Okej, widzowie. No i to mi się podoba. A dla mnie jestem dziewczyną. Dobra, mo może na to poleci, widzowie. W Minecrafcie jest dużo osób, które, no wiecie, lubią sobie do dziewczyn napisać. Nie no, oni cały czas gonią. Stary, możecie mi przestać. Dla osób ty. Dla osób ty tak. Wytyfy. Przecież... No dobra, mam rangę youtuber w sumie, <laughs> ale nie wiem dlaczego. Dobra, bo ja zaraz stracę wszystkie swoje serca. Nie mogę stąd uciec z tego spawnu nawet. Ja nie nagrywam na ty i nawet nie wiem, skąd mam tu rangę, ale jestem dziewczyną. To please, mogę? Ja ogólnie mam kit jedzenia. Dobra, a może ty? No mogę od razu kit gracza wziąć przecież. No ok napisał. No ok napisał. Okej, ile by kosztowało sto serc? Dobra, spytajmy się. Nie, to jest najbardziej skorumpowany admin, widzowie, w Minecraft. Dobra, ja uciekam, może teraz mi się uda. dwadzieścia złotych, widzowie, sto serc. No to jest faworyzacja, to jest y, nielegalne, widzowie, przekupywanie admina, nie? O nie, oni mnie gonią, widzowie. Może być P S C. Okej, to zaraz ci wyślę na M S G. O, na Discorda mi podał, ale ja jestem na niku zenciak, to musiał wejść na innym. Wyślę ci na M S G.
Ej, spytajmy, a masz mikro? Jakbym chciała pogadać? Napisał, że ta, dobra, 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 widzowie, jest, oglądajcie do końca, bo warto. Tylko że mi cały czas biją, możecie mnie nie bić? Oczywiście, że musicie. Co serwera pod D C, dobra, w razie co do, do, dojdziemy. Dobra, moi drodzy, kupiłem kod, po prostu mu go w tym momencie wyślę. Dobra, mam nadzieję, że widzowie zaakceptuje mi. Masz tu kod P S C na dwadzieścia złotych. Zobacz, czy działa i daj mi serca. Dobra, widzowie, dwadzieścia złotych, sto serc. To jest duża faworyzacja dosyć. I, chcia i chciałabym jeszcze elitę. Dobra, widzowie, oczywiście nie skończymy na tym, ponieważ ja bym spróbował zdobyć jeszcze na przykład może jakiegoś game moda albo jakiś, jakiś nielegalny item bedrock. Ciekawe, czy się na to zgodzi. No na razie stąd nie wychodzę, bo no nie mam szans w ogóle, żeby stąd wyjść. Dobra, moi drodzy, ziomek pisze, że nie działa tylko P S C. Napisałem, jak to? Napisałem, działa przecież. On napisał, czekaj. Więc, no nie wiem. Mam nadzieję, że mnie nie oskamował. No to już by był najgorszy typ admina. Dobra, nie, no ja pierdzielę. Z tym gościem to jest tyle pierdzielenia. Ok, już działa, pomyliłem się. Dziękuję, dziękuję. Już serio myślałem, że mnie oskamuje. Czekamy, widzowie, na serca. Dobra, ziomek napisał, że mam wejść na warp spokój jakiś i o! Rzucił mi sto serc! Dobra, widzowie, ja pierdzielę, no i tak to się robi. Jeszcze napisał to na głównym czacie w ogóle, co za, co za chory człowiek. Jeszcze pokazuje, że normalnie faworyzację robi, nie? Dobra, widzowie, jeszcze elita. O, i dostanę, widzowie, jeszcze elitę. Dobra, widzowie, mam, uwaga. Ej, czekajcie, sprawdźmy jedną rzecz. Aj, dobra, zablokowane. Czy dostałem już? O, dobra, dam ci na tydzień, okej, jako dodatek, na święta. No i git, widzowie. Dostanę elitę i dostałem sto serc. A da się kupić jeszcze jakieś nielegalne itemy? Na przykład bedrock czy coś. Ej, w ogóle co ma ta elita? Kit. Okej. Mamy, widzowie, kit elitę. O kurde. No i teraz to mogę grać, widzowie, łatwiutko. Napisałem właśnie, czy da się kupić jakiś bedrock czy coś. On napisał hmm, więc się chyba zastanawia. Mogę dać y, dziesięć złotych za sześćdziesiąt, za sześćdziesiąt cztery bedrocka. Bedrocka to będzie, no dobra, zgódź się, dziesięć złotych za trzydzieści dwa. No jaki opi... Co za dadmi? Ja pierdzielę. Dobra, ale negocjacje. Jakie w ogóle negocjacje, widzowie? Masakra. Dobra, idę kot ogarnąć, idę kupić. Dobra, moi drodzy, mam już kod PaySafeCarda za dwadzieścia złotych. Ej, ogólnie nie dostałem elitry, trochę szkoda. Moi drodzy, napisał, że ok działa. Czyli dostaję sześćdziesiąt cztery bedrocka. No daj, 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 daj. <laughs> To było dwadzieścia złotych, sześćdziesiąt cztery bedrocka. Stary, dawaj bedrocka, no. A, sorka. Ja pierdzielę, jeszcze opie, nie, dość, że opie jakiś negocjator, to masakra, ne? Dobra, zarąbiście, mamy bedrocka, widzowie. Dobra, no i teraz tak naprawdę mogę grać w tą grę. Nie mam dostępu do spawn. Ej, ogólnie jest problem, bo nie mam dostępu do spawna. A, dobra, mam, okej, trzeba warp spawn wpisać, kto by się spodziewał. Dobra, no i teraz mogę się bić z tymi gościami. Do kogo mogę T P A? Ty jakiś chłopie fan mój, Axelot. Siema ZenciaK, jestem fanem. Skąd on wie, że jestem ZenciaK? Pewnie ogląda moje filmy w sumie. Dobra, tepam się, widzowie, do tego Axelota. Tepłem się do ciebie, stary. T P A C. No nie wiem, on jest jakiś dziwny, spami, żebym się do niego tepnął. Zamuruję go w bedrocku, jestem ciekawy jego reakcję. Aha, on jest na spawnie tu. Dobra, widzowie, mam pomysł. Tu jest jakiś ziomek na spawnie również. Jak widzicie, mam bedrocka. Postaram się, widzowie, go zamurować jakoś. Dobra, czekajcie. Zamuruję się w bedrocku, żeby mnie nie mógł bić. O kurde. On mnie bije przez ścianę, a ja nie mam kilofa. Ej, czy on sobie, on sobie ze mnie żartuje w tym momencie? A, dobra, nie ma tu antylogauta. Nie, ten serwer jest niesamowity. Dobra, zaraz spróbujemy ogólnie kupić jakiegoś game moda. Wydaje mi się, że jeżeli poszedł już na takie rzeczy nielegalne, to według mnie na luzie pójdzie na jakiegoś game moda właśnie. Ej, ten ziomek, pa patrzcie, co on robi. To jest masakra, nie? Ziomek normalnie za mną biega, stary, na cheatach totalnie. Ej, ten ale Axelot się do mnie tepa. T Pam go, widzowie. Ja pierdzielę, ty Steve'ek, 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 Steve'ek. Czekajcie, go zamuruję, zamuruję go w bedrocku. Dawaj, dawaj, nie bij mnie, stary, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie, nie bij mnie. Mamy Steve'ka, widzowie. <laughs> Mamy Steve'ka. Nie no, nie wierzę. Co tam, Axelo? Co tam u ciebie, stary? Napisał X D na czacie, więc najprawdopodobniej ma mindfucka dużego. Już nigdy stąd, widzowie, nie wyjdzie. Taki mój plan był. Ty, ale ten ziomek cały czas chce się ze mną bić. No dobra, stary, chcesz się bić ze mną, to się pobijemy, no. Ja może nie mam jakichś cheatów. Znaczy mam inne cheaty, mam pomoc od administracji. Ej, dobra, a jakby napisał, za ile zbanujesz baz coś tam. Za ile zbanujesz... Dobra, zapytałem go, widzowie. Ej, ja pierdzielę, jakbym go, jakbym go zbanował za pieniądze, to by było mega mocne. To już był najbardziej skorumpowany admin w Minecraft, naprawdę. Nie, ja coś takiego nie widziałem. To tam skaczę, bo chcę, żebym chyba do niego wszedł. pięćdziesiąt złotych. Dobra, zbanuj, to ci zapłacę. Na je, dobra, da, niech go zbanuję szybko, bo mnie zabije zaraz, no. O, patrzcie, jak ten ziomek mnie bije przez ten, przez podłogę. Najpierw kasa. Y, dam ci, serio, muszę kupić. Tylko go zbanuj, bo mnie bije. Chyba go jeszcze nie zbanował. Da, dam od razu kod. Dobra, widzowie, jestem ciekawy, czy on go zbanuje. Ty, dobra, widzowie, widzowie, widzowie. Tu jest ten ziomek. Dobra, jak on dostanie bana, widzowie, za pięćdziesiąt złotych. Dobra, trochę już pieniędzy tu wydałem, tak szczerze. Dobra, no zbanujesz go, czy nie, stary? Banujesz? Nie no, masa... O, ty. Zbanował go! Zbanował go, widzowie, zbanował go! Wywaliło go, ale nie pisze na czacie, tylko że po prostu go wywaliło. Nie no, nie mogę w to uwierzyć. Typ dostał bana, no obiecuję. Już nie wejdzie na serwer nigdy. Ej, to jest za mocne. Gracz Bazbyczek zero siedem dostał bana zawsze za zapłata? Nie no, to jeszcze przyznaję się na czacie głównym. Na globalnym czacie pisze, dostałem ten, nie wiem, masakra. Już podaję, no dawaj kod. Ja pierdzielę, jaki chytry gość. Dobra, widzowie, podaję mu kod oczywiście na pięćdziesiąt złotych. Okej, a ile bym musiał zapłacić za gamę mode jeden i tepnięcie wszystkich do mnie? Ej, dobra, to, to już jest mocne. Teraz mu dałem taką ofertę, że stary, jestem za to dać w stanie sto złotych. Napisał, że ok! On nie ma problemu z tym w ogóle, kod działa. A, bo on mi napisał to wcześniejszą. Cześć wszystkim i mam do was pytanie. Widzicie kiedykolwiek na swojej drodze jakiegoś najgorszego admina w Minecraft? Piszcie w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Naprawdę bardzo miło. Oraz zasubskrybujcie pięćdziesiąt tysięcy. No dobra, ale to nie problem, to na szczęście mam drugą premię. Dobra, moi drodzy, ja już jestem w tym momencie na serwicie tego admina, żeby może mi dał jakieś inne itemy. Szukamy, moi drodzy. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Nie mam, nie mam jak stąd w ogóle uciec. No dobra, może, ale chyba już co mnie zabić. Dobra, to będzie, to będzie, moi drodzy, bije nawet. E, czemu nie bije, what the fuck? O nie, dobra, bije mnie, bije. Okej, czyli razem sto złotych. No dobra, zaraz podam kod i powiem, kiedy tepni, te, tepnąć ludzi. Dobra, moi drodzy, mam kod. Piszę do niego. Masz kod na sto złotych. Ja pierdzielę, nie, no to są jaja. Czekam na gamę mode jeden. Się dorobię. <laughs> Jak się cieszy w ogóle ten admin. Ale się cieszy chłop, że, że jest skorumpowany adminem. No nie wiem, czy to dobre, dobrze akurat. Ja za takie coś bym degrada lawą, ale okej, no. To jest to twój serwer, stary. Ty, jakiś ziomek się do mnie tepa. Jest ok, napisał, okej, czyli czekamy na ko- na ten, na game moda. Ej, dał mi game moda, mam! Mam normalnie game moda. Dobra, Gold Manager. Ej, dobra, ja bym tu zbudował wielką klatkę, widzę, z bedrocka. Albo nawet może nie jakąś wielką. Ja pierdzielę, nie, no jaja. Tepę wszystkich do ciebie. Czekaj, no niech poczeka chwilę. Zróbmy to jakoś ciekawiej. Dobra, widzowie, chcecie wiedzieć, jak się wbija serca? To wam zaraz pokażę. Tak, dobra, widzowie, let's go. Czas tepnąć wszystkich do mnie graczy. Biorę end krystale, widzowie. Dobra, mogę je stawiać oczywiście, także zarąbiście. Dobra, niech tepa do mnie tych graczy. Dobra, tepnął wszystkich, tepnął wszystkich, widzowie. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Nie, no to jest hit po prostu, co tu się odwaliło w tym momencie. Zabiłem wszystkich graczy. Zabiłem wszystkich graczy w tym serwerze, bo przekupiłem admina. Scam, nie, dobra, nie, to, to, jest, to jest po prostu niesamowite. Scam oddawać. Musiałem. Nie, widzowie, ale do kitu serwer. Widzowie, dla mnie to jest niesamowite po prostu, że ziomek dał się tak przekupić. Zostawcie, widzowie, lajka i zasubskrybujcie ten kanał, bo ja po prostu nie mam więcej słów do powiedzenia. E, wbijajcie na CraftCube'a i, i tyle. To, to, to tyle w tym, w tym odcinku. Po prostu, stary. Więcej adminów jak chcecie, to napiszcie w komentarzu. To tyle, cześć. <laughs>